Uwaga! Film może wywołać natychmiastowego rage'a. Oglądasz na własną odpowiedzialność. Twój cały ból, Standoff dwa i innych F P S-ów. Dobra, lecimy na psy. O nie, mojego ziomka zabił jakiś typ. O kurwa. No nie, no to są chyba kurwa jakieś żarty. Dobra, jebnę tam flesza, to się kurwy poskładają, no bo mnie zaraz kurwa chuj strzeli. No to teraz wychyl patawia niejebany. Kurwa amunicja. No co za zjeb. No kurwa ty jebany debilu, co ty kurwa mrówek szukasz, że w ziemię celujesz? Celuj na wysokość głowy ty analfabeto jeden. Pilnuj psów mordo. Co jest kurwa? Noż ty kurwo jebana od dupy strony to ty mi możesz co najwyżej gówno z tyłka wyssać, a nie. Dobra, leżysz. O kurwa, zapomniałem, że to gówno jest skanowalne. Noż ja pierdolę. Dobra, ja mam nadzieję, że part jeden twój cały ból w Standoff dwa i innych F P S-ach się wam spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić pod tym filmem łapeczki w górę, suba z dzwoneczkiem i komentarza. Ja się z wami żegnam i do następnego.